Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na analizę kosmetologiczną, więc mam nadzieję, że na bieżąco subskrybujecie kanał. Jesteście również ze mną na Instagramie, ponieważ tam na bieżąco pokazuję Wam, jakich produktów aktualnie używam, mając cerę mieszaną. Natomiast ja mam cerę mieszaną, nie mam przekrojowo każdej, więc dzisiaj Wam pokażę, jak wypełnić formularz kosmetologiczny na stronie Cosibella i przy okazji pokażę Wam dwie wersje i czym one się różnią, czyli wersję Basic, która jest bezpłatna, i wersję Premium, którą możecie wypełnić bardzo szczegółowo, analizując i składy kosmetyków, swoje odczucia, jaką macie skórę, czy karmicie piersią. Tak naprawdę jest bardzo dużo szczegółowych pytań, które pozwolą kosmetologowi dobrać dla Was odpowiednią pielęgnację, przeanalizować ją później, jeżeli chodzi o odczucia, testowanie tych produktów. No i finalnie mam nadzieję, że będziecie bardzo zadowolone. Także dzisiaj będzie wypełnienie ankiety, pokażę Wam, jakie kosmetyki sobie dobrałam, jakie mam na ich temat odczucia, także mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. No i co dziewczyny, zaczynamy!
No dobrze, przystępujemy do wypełnienia ankiety. Wchodzę na stronę Cosibelli. I tak naprawdę konsultacja kosmetologiczna jest jednym z pierwszych banerów, które widzicie, więc jest bardzo czytelna i możecie od razu znaleźć te informacje. No i tutaj przyjrzyjmy się dwóm typom ankiety. Mamy wersję Basic, która jest bezpłatna i to jest konsultacja podstawowa dopasowana do osób, które chcą otrzymać gotowy szablon pielęgnacyjny. Mamy również wersję Premium, konsultacja rozszerzona, dopasowana do osób, które chcą otrzymać indywidualny plan pielęgnacyjny, dostosowany do aktualnych potrzeb skóry. I tutaj macie przygotowanie na podstawie typu skóry, jednej konkretnej potrzeby, e, wersja premium, wieku, typu skóry, potrzeby skóry, analiza aktualnej pielęgnacji. To jest coś, co ja Wam kiedyś pokazywałam i to pojawiło się również w wersji premium bardzo rozbudowane. No i mamy korzyści. Mamy poznanie typu naszej skóry, bo tak naprawdę bardzo często mylimy naszą pielęgnację, mylimy kosmetyki, nie dopasowujemy ich konkretnie do potrzeb naszej skóry, przede wszystkim do typu, etapy, z jakich powinna się składać prawidłowa pielęgnacja, indywidualny plan pielęgnacyjny, jakie składniki poszukiwać w kosmetyku, a jakich unikać przy naszym typie skóry i wskazówki pielęgnacyjne. I mamy też również kontakt z kosmetologiem po takiej konsultacji, więc myślę, że warto rozpocząć wypełnianie takiej ankiety. Dziewczyny, przechodzimy do wypełnienia formularza kosmetologicznego. Ja mam wersję premium, ponieważ chciałabym skorzystać maksymalnie z tej porady i pokazać Wam, jak wygląda odpowiedź, jak w ogóle przebiega cały ten proces. Wpisałam już imię, wiek, adres e-mail, na który po prostu przyjdzie Wam odpowiedź. Będziecie dalej korespondować ze swoim kosmetologiem, który do Was zostanie po prostu przepisany. Typ skóry mam mieszany. Główny problem, z jakim się borykam, to według mnie to jest nadprodukcja sebum, ale macie jeszcze przebarwienia, trądzik pospolity, trądzik różowaty, łojotokowe zapalenie skóry i inne. Czy wykonujesz makijaż? Tak, jak najbardziej. I co mnie bardzo ucieszyło, to tabelka, ponieważ tutaj macie każdy z produktów, które opisujecie w swojej pielęgnacji, a on składa się oczywiście, ten cały proces z kilku produktów, więc możecie tutaj wypisać nazwę, skład, jak długo stosujesz ten produkt, jakie są Twoje odczucia względem niego, więc kosmetolog też to przeanalizuje, czy Was nie przesusza, co się dzieje. No i macie przykład, e, mamy naturalny żel myjący od Resibo. Co Ci przeszkadza najbardziej w dotychczasowej pielęgnacji? Nad czym chcesz popracować? E, przede wszystkim nad stopniem Nawilżenia skóry. Często, często przesusza mi się skóra na czole i powiem Wam, że u mnie bardzo często można to zauważyć. Ja przynajmniej to odczuwam w swojej pielęgnacji. To czoło jest zawsze najbardziej problematyczne u mnie. E, czy jest substancja, produkt, który chciałabyś włączyć do pielęgnacji? Tak, e, więcej kwasów, retinol i proszę, proszę o podpowiedź kosmetyków. Tak, chcę, słuchajcie, podpracować trochę nad retinolem, nad jego wprowadzaniem. Wiem mniej więcej, jak to się robi, ale tak w praktyce, jakby mi jeszcze raz ktoś wytłumaczył, byłoby super. Czy korzystasz z usług gabinetu kosmetologicznego? Powiedzmy, że tak, no bo ja wykonuję takie zabiegi typu dermapen, kawitacja, mikro oraz e, mezoterapia bezigłowa. No słuchajcie, sporo jest tego zabiegu, plus laser I P L. Dodatkowo jestem w ciąży, karmię piersią, jestem w trakcie leczenia onkologicznego, mam niedoczynność tarczycy. Nie, słuchajcie, nie mam ża- żadnej z tych dolegliwości. Skąd wiesz o formularzu? Tak naprawdę z polecenia. E, w celu dokładnego poznania potrzeb problemów załącz zdjęcia. Czoło, broda, policzek, najlepiej w dobrej jakości, w dziennym świetle, bez makijażu. Ok. Tutaj słuchajcie, zaznaczacie zgody i wysyłacie. Słuchajcie, tak naprawdę to zajmie Wam maksymalnie dziesięć minut, jeżeli będziecie miały przygotowane kosmetyki, zwłaszcza do tej tabelki. Tu jest najwięcej e, e, miejsca, gdzie możecie, ale zobaczcie, to jest super, bo tą tabelkę można sobie poszerzać i jak macie na przykład długi skład, e, czy chcecie troszeczkę więcej napisać o swoich odczuciach, to tak naprawdę macie, dziewczyny, na to miejsce. Mega fajna sprawa. Fajnie, że tą tabelkę się w ten sposób em, edytuje. Także to dziewczyny, ja wypełniam dalej swoją tabelkę i czekam na wiadomość od kosmetologa. Plus pokażę Wam kosmetyki, które do mnie dobrał i już bezpośrednio paczkę.
Konsultacje online coraz częściej się odbywają i tak naprawdę są bardzo skuteczne, jeżeli zadacie odpowiednie pytanie. I analizując ankietę od marki Cosibella, muszę Wam powiedzieć, że zauważyłam, że jest bardzo rozbudowana pod kątem wersji premium, ponieważ tak naprawdę to jest też ogromna oszczędność finalnie, ponieważ jeżeli dobierzecie dobre kosmetyki, mocno przeanalizujecie składy, porozmawiacie o nich, o swoich odczuciach, a w tabelce widziałyście, że są takie opcje do wypełnienia, to możecie dużo zaoszczędzić, po prostu nie kupując zbędnych produktów. Dla mnie to jest ogromny plus, ponieważ bardzo, bardzo często czytam od Was komentarze, że dany kosmetyk się nie sprawdził,
Że Was przesuszył, że miałyście zupełnie inne oczekiwania, ponieważ komuś się coś sprawdziło, ale pamiętajcie, że przekrojowo mamy różne typy skóry. Ja mam skórę mieszaną, Wy macie skórę suchą, tłustą, trądzikową, skłonną do podrażnień, cerę naczynkową. Ja zupełnie nie umiem się poruszać jakby w doborze dla Was pielęgnacji, jeżeli chodzi o cerę naczynkową. Teraz już może troszeczkę lepiej, ponieważ na bieżąco też w pracy to analizujemy, ale muszę Wam powiedzieć, że dla mnie moment, kiedy staję przed wyborem dla Was kosmetyków, jest bardzo trudny, ponieważ ja mówię o swoich odczuciach, jeżeli chodzi o cerę mieszaną i ona mi się na przykład sprawdzają bardzo dobrze, ponieważ nawilżają albo mają dużo witaminy C. I teraz pytanie, jaki składnik powinien się pojawić w Waszej pielęgnacji, jest moim zdaniem w punkt, ponieważ na przykład ja nie stosowałam do tej pory retinolu, bardzo mało używam kwasów i to nie są wysokie stężenia, więc chciałabym troszeczkę zwiększyć ten level em, tego złuszczania. No i mam nadzieję, że w tym mi pomoże kosmetolog, więc finalnie zobaczymy, jakie mi dobierze kosmetyki. Mam nadzieję, że w ogóle ta analiza będzie Wam się podobała. No i tak jak mówię, będzie to ogromna oszczędność względem tego, co wydawałyście wcześniej, a względem tego, co teraz macie, jak ta analiza została wykonana i przede wszystkim przeanalizuję u siebie poziom satysfakcji po jej wypełnieniu, bo pokażę Wam od A do Z, jakie kosmetyki wybrałam, jakie finalnie zamówiłam e, i jak ta rozmowa z kosmetologiem przebiegła. To mnie mega ciekawi, ponieważ ja już kiedyś przechodziłam taką analizę z Cosibellą, e, a zobaczymy, co się zmieniło i jakie finalnie będę miała odczucia. Także wszystko dziewczyny razem przeanalizujemy i będziecie miały kompleksowo w jednym filmie wszystko wskazane.
Dzień dobry. O, super, dziękuję.
A dziewczyny, mam też dla Was mega fajną informację. Jeżeli byście chciały skorzystać akurat z konsultacji premium, to macie minus pięćdziesiąt procent z moim hasłem Magda pięćdziesiąt. Także udało mi się wynegocjować dla Was po prostu niższą cenę, abyście po prostu mogły skompletować sobie kosmetyki, a przy okazji faktycznie skorzystać z porady eksperta, kosmetologa, kogoś, kto faktycznie jak przeczyta problemy Waszej skóry, to adekwatnie do ich potrzeb dobierze kosmetyki, więc żebyście były pewne i żebyście przy okazji w naprawdę fajnej i rozsądnej cenie skorzystały z porady, to macie hasło rabatowe. Mam nadzieję, że to Wam przede wszystkim ułatwi i wybór kosmetyków, ale uświadomi pewne rzeczy w pielęgnacji, bo to jest dla mnie mega ważne, żebyście po prostu po tej konsultacji były pewne, że macie dobry kosmetyk, ta porada była wartościowa, no bo jak się u mnie okazuje, naprawdę brakowało tych składników niekiedy aktywnych w różnych etapach mojej pielęgnacji, bo czasami po prostu mam ochotę coś przetestować, ale nie zawsze dobiorę to też do potrzeb mojej skóry. Słuchajcie, to też się każdemu zdarza i my jesteśmy, słuchajcie, kobietami, my lubimy testować, więc zawsze nowości nas bardzo interesują. Także z moim hasłem łapcie minus pięćdziesiąt procent, no i mam nadzieję, że ta porada Wam się przyda i koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy z niej skorzystacie.
Zrobiłam sobie poranną kawę i pokażę Wam, co dobrała mi pani kosmetolog. Zresztą e, sama odpowiedź jest, słuchajcie, bardzo szczegółowa. E, kosmetyki są przeanalizowane i też e, dobrane odpowiednio do mojego typu skóry. Więc dziewczyny, poranna kawa, trzeba się obudzić.
I lecimy z takim po prostu porannym demakijażem. Paula's Choice to jest marka, którą bardzo często zamawiam sobie na Cosibelli. E, filtr przeciwsłoneczny, o właśnie, może Wam go pokażę. Ostatnio też był po prostu strzałem w dziesiątkę. Ja go już, słuchajcie, kończę i bardzo, bardzo dobrze mi się sprawdza pod makijaż. E, więc sobie zamówiłam e, żel do skóry twarzy, zresztą z polecenia właśnie kosmetolog. To jest, słuchajcie, żel, który posiada w składzie ekstrakt z lukrecji, lukrecji, który łagodzi podrażnienia, zmniejsza zaczerwienienia. Mamy aminokwasy, odbudowują płaszcz hydrolipidowy, kwas mlekowy nawilża, wygładza skórę i ją zmiękcza, i sok z aloesu, który łagodzi, nawilża i koi właśnie podrażnioną skórę. Także ja rano nie korzystam z żadnych szczoteczek, tylko sobie po prostu myję buzię. W ogóle ja bardzo lubię markę Paula's Choice, bardzo. No ten filtr mi się super sprawdza. Oni mają też bardzo dobre, co mogę polecić, jeżeli przyglądało się sobie kiedyś tę markę, zdecydowanie sera z niacynamidem, bo tam faktycznie macie wysokie stężenia. Ja pamiętam, kiedyś uczestniczyłam właśnie w konferencji w Paula's Choice i opowiadała, jak fajnie można po prostu budować tą em, tolerancję na niacynamid, ale żeby najlepiej zacząć od po prostu mniejszych stężeń, żebyście po prostu miały, em, nie miały w zasadzie takiej reakcji właśnie podrażnienia skóry, ponieważ niacynamid może naprawdę fajnie działać na skórę, ale trzeba wprowadzać to wszystko tak, wiecie, krok po kroku. Słuchajcie, tonizacja, no tylko delikatny żel i to Wam po prostu wystarczy. Według pani kosmetolog ten tonik, bo ja w ogóle zawarłam w ankiecie, że używam mister Balance, to jest taki regulujący tonik mgiełka od Resibo. Jest, słuchajcie, dobry, można go jak najbardziej używać. Zresztą ja mam, słuchajcie, cerę e, mieszaną. Ja już Wam wielokrotnie wspominałam, że ten tonik bardzo ładnie reguluje pracę sebum. On ma tutaj w składzie werbenę, niacynamid, więc to nie jest tak do końca tylko i wyłącznie tonik. Mam nadzieję, mam wrażenie, że to jest taka esencja, ponieważ no, niacynamid w składzie bardzo ładnie rozjaśnia, działa e, przeciwzmarszczkowo, jeżeli macie na przykład przebarwienie, to też rozjaśniająco, a finalnie przy cerze suchej mocno nawilża, przy skórze tłustej, mieszanej e, również reguluje e, sebum, więc jest bardzo e, fajnym produktem ogólnie i moim zdaniem cennym składnikiem w pielęgnacji. E, słuchajcie, resveratrol i witamina C. Tutaj mamy również kwas winowy i arginina. To jest, słuchajcie, serum, które podobno bardzo fajnie działa, jeżeli chodzi o rozświetlenie skóry. No właśnie powiem Wam szczerze, że ja w tej ankiecie też chyba napisałam, że ja lubię witaminę C. Właśnie ponownie chciałam ją wprowadzić do pielęgnacji, bo teraz skupiałam się na przykład na śluzie ze ślimaka, mucynie, propolisie i chciałam troszeczkę wrócić do właśnie witaminy C. To jest w ogóle bardzo fajne serum i też polecane. Powiem Wam szczerze, ja już się spotkałam z wieloma pozytywnymi opiniami na jego temat, ale nigdy nie miałam jakby takiej, okej, dobra, przetestujmy, więc tutaj w ankiecie się po prostu pojawiło. Jedyne, słuchajcie, moje przemyślenia dotyczące tej ankiety są takie, że nie ma linków w ankiecie, więc tu mogłoby się pojawić, bo nie ma po prostu linków bezpośrednio do produktów. E, chyba że ja coś po prostu pominęłam, nie wiem, ale raczej nie, nie widzę po prostu nawet aktywności, na przykład jak mam e, nazwę, słuchajcie, produktu. Słuchajcie, ten kosmetyk na początku mnie e, delikatnie piekł na skórze, jak nakładałam, więc tutaj mamy wysokie stężenie dosyć witaminy C. Natomiast powiem Wam, że w miarę moja tolerancja się, słuchajcie, zwiększyła i jest ok. Jest, słuchajcie, super. I według producenta, no to tutaj na przykład, jeżeli chodzi o kwas e, winowy, naturalnie występuje w winogronach, wygładza powierzchnię skóry, rozjaśnia i ujednolica koloryt cery, działa także przeciwbakteryjnie. E, cera dojrzała, e, ma kolor, poprawia koloryt skóry, ściągająco, przeciwzapalnie, regulująco, zmniejsza widoczność ujść gruczołów łojowych, czyli słuchajcie, też bardzo ładnie wygładza. E, witamina C to jest etylowa forma witaminy C, dziesięć procent, więc wysokie stężenie. Rozjaśnia przebarwienia naskórkowe, ma właściwości antyoksydacyjne, resweratrol trzy procent, też jest wysokie stężenie, wpływa na kondycję komórek skóry poprzez zdolność do przenikania w głąb skóry, zwiększa aktywność, uwaga, sirtuin, białek enzymatycznych odpowiadający za mechanizmy regeneracji, ochrony przed promieniowaniem słonecznym oraz przed czynnikami zewnętrznymi. I nakładam sobie krem pod oczy z Polemiki. Generalnie powiem Wam, że jak na przykład podałam, jakie kremy używam, to tam padło w ankiecie, że jest za mało takich składników aktywnych, dlatego skupiłam się na witaminie C, bo ja o tym, słuchajcie, wiedziałam. Ja wiedziałam o tym i dlatego chciałam właśnie witaminę C, coś mocno nawilżającego. To jest, słuchajcie, akurat krem pod oczy, który bardzo ładnie rozjaśnia. W ogóle Polemika jest bardzo fajną marką. Powiem Wam, że taką, no, dla mnie ona na początku nie zrobiła na mnie wrażenia, jeżeli chodzi o opakowanie, ale składy ma, słuchajcie, cudowne. Tutaj mamy też maczę, która działa antyoksydacyjnie. Ja w ogóle maczę lubię w kosmetykach i bardzo ładnie w ogóle nawilża skórę. Moja koleżanka ostatnio powiedziała, że jak używała właśnie tego kremu, to jej się cofnęły zmarszczki mimiczne. Jestem ciekawa, czy to, słuchajcie, u mnie się stanie, ale nawilżam, regeneruję i rozświetlam, więc no to jest, słuchajcie, taka podstawa, jeżeli chodzi o pielęgnację, więc przejdziemy szybko do kremu i do S P F. No i tutaj chyba pewnie da się zauważyć, że jestem absolutnym ostatnio fanem marki Skintra. Mam ich tonik całoroczny kwasowy, bardzo w ogóle fajny. Wieczorem ja sobie używam e, trzy razy w tygodniu i nakładam właśnie trzy dni pod rząd, tak jak, słuchajcie, producent mówi, że maksymalnie można. E, bardzo fajne złuszczenie, w ogóle wygładzenie i rozjaśnienie skóry, ale mam też na przykład serum z Galactomyces, mega fajna rzecz. I serum skończyłam z witaminą C, dlatego ja się zdecydowałam w ogóle w, na kolejne, bo ja po prostu chcę kontynuować witaminę C w swojej pielęgnacji cały czas. I to jest trochę też sekret młodości. Słuchajcie, krem. Krem probiotyczny Let Your Skin Drink Up to jest chyba najczęściej polecany przez Was produkt, oprócz jeszcze tego toniku. Słuchajcie, tutaj mamy fantastyczny skład, niacynamid pięć procent, mamy fermenty, Mamy właśnie galaktomyces, mamy azeloglicynę. Ale pojawia się, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Olej konopny, który ma silne działanie przeciwzapalne, rewelacja do skóry tłustej mieszanej, więc widać, że kosmetolog dobrał dobrze kosmetyki. Olejek z pestek arbuza, który wiecie, że bardzo lubię w kremie marki Heimish, tak zwany olej schnący, który nie ma potencjału komedogennego. Eee, źródło antyoksydantów, witaminy B oraz A, E i C. No i oczywiście skwalan, emolient, odpowiednik ludzkiego skwalenu, który wchodzi w skład sebum i cementu międzykomórkowego. On zapewnia, słuchajcie, ochronę przed między innymi nadmiernym odparowywaniem wody z naskórka, więc bardzo ładnie trzyma nawilżenie. I to jest, słuchajcie, taki krem, który ma bardzo leciutką konsystencję, super o poranku. No i podobno ma dobrze nawilżać. Mega przyjemna konsystencja. On się po prostu Wam sam rozprowadza. I zobaczcie, on tworzy taką powłokę na skórze. Więc myślę, że to jest też, ja słuchajcie, czuję, że on jest taki treściwy. On ma taką lekką konsystencję, ale ładnie nawilża. Ten krem, słuchajcie, powiem Wam szczerze, nawet może Wam się sprawdzić w pielęgnacji e, wieczornej. Zobaczymy, jak to będzie pod makijaż. Także dziewczyny, ja chwilkę czekam. Ja zawsze czekam tak około pięciu minut, aż mi się wszystkie te kosmetyki. Zapomniałabym powiedzieć o moim absolutnym hicie, który sobie ostatnio też zamówiłam. E, I teraz domówiłam ponownie, czyli maska z mucyną, czyli śluzem ze ślimaka e, od marki COSRX. To jest wyjątkowa maska. To jest wyjątkowa maska właśnie. Dlaczego? Ponieważ ona bardzo ładnie regeneruje skórę. E, ta mucyna, słuchajcie, tak przyjemnie otula skórę. W ogóle uwielbiam ostatnio ten składnik, naprawdę jestem totalnie zakochana. Tutaj mamy jej wysokie stężenie i w ogóle ta maska, słuchajcie, na tle innych bardzo się wyróżnia, także sobie po prostu ją domówcie, kupcie, przetestujcie przede wszystkim, bo na pewno będziecie zachwycone. Ja Wam nie polecam w ciemno kosmetyków, ja testuję, używam i faktycznie sprawdzam, czy one regenerują skórę, bo bardzo często pojawia się pytanie, a też wiem, że używacie takich urządzeń, co używać po mikrodermabrazji, co używać po kawitacji, po dermapenie, po różnych takich właśnie zabiegach, które penetrują też naskórek. To to jest, słuchajcie, no sztosowy produkt. Ja z Waszego, słuchajcie, polecenia też sobie zamówiłam tak w ramach ciekawości. Kwas mlekowy pięcioprocentowy i kwas hialuronowy od marki The Ordinary. Ogólnie, słuchajcie, na Cosibelli macie po prostu wysyp produktów The Ordinary, tak naprawdę tam macie wszystkie praktycznie, które powinny Was najbardziej interesować. No tam są, o ten tonik, słuchajcie, glikolowy mnie też bardzo interesuje, może następnym razem sobie zamówię, bo na razie mam te ze Skintry, więc po prostu kończę i rozpoczynam kolejny test. Jestem w ogóle bardzo ciekawa, dajcie znać, czy używałyście i co w ogóle polecacie z The Ordinary. Ja mam oczywiście mm, słynne serum z cynkiem, natomiast ten produkt stosujemy dwa trzy razy w tygodniu. On ma nawilżać, wygładzać skórę, delikatnie ją odświeżać, regulować pracę gruczołów łojowych i faktycznie po prostu wygładzać skórę, więc dwa trzy razy w tygodniu można sobie stosować. Tutaj mamy właśnie kwas hialuronowy i kwas mlekowy. Zresztą w ogóle produkty marki The Ordinary mają zawsze taki turbo prosty skład, więc tam się pojawia dwa, trzy kluczowe składniki, bez jakichś żadnych zbędnych dodatków, po prostu, które mają działać, złuszczać skórę, nawilżać, no i w zależności od problemu po prostu działać na niego docelowo. Więc to są takie dwa produkty, które sobie zamówiłam. Dzisiaj nie będę tego testowała, bo jest ranek, jest poranna kawka, zresztą już wypita, więc przechodzimy do kolejnych produktów nawilżających, ale chciałam Wam pokazać, że to Was może zainteresować, a to na pewno dziewczyny testujcie, bo ta maska jest po prostu genialna. Słuchajcie, mam dzisiaj taką perełkę, bo tak, mam już filtr w sprayu. Chodzi o taką inną aplikację niż zawsze. Mam krem w kropelkach i słuchajcie, pojawiła się nowa marka Evi Technology, która ma S P F w piance. I zobaczcie. To jest, słuchajcie, S P F, który po prostu nakładamy na skórę twarzy. Dzisiaj, e, dzisiaj troszeczkę wcześniej sobie nałożę na S P F. I powiem Wam, że on się totalnie rozprowadza tak samo jak krem, nie ma żadnej różnicy. Tylko że ma formę pianki. Tutaj mamy filtry chemiczne, dlatego on w ogóle bardzo ładnie będzie wyglądał Wam pod makijażem. No dla mnie powiem Wam, że to jest e, totalnie coś innego niż do tej pory. Ciężko mi było na początku wyczuć, ile trzeba nakładać, ale takie dwie, jakby dwa takie pstryknięcia Wam starczą, bo to widać po prostu, jak ten kosmetyk pokrywa skórę twarzy. Także, no nie wiem, dajcie znać, czy chcecie skorzystać z takiej porady kosmetologa, czy w ogóle macie w tym momencie po prostu jakiś niedosyt pielęgnacyjny, czy Wam czegoś potrzeba. Ja, słuchajcie, na ten moment jestem i zadowolona z porady, bo fajnie, bo słuchajcie, zostawił mi część moich kosmetyków, doradził, dlaczego na przykład nie powinnam używać kolejnych, które mam, bo na przykład jest za mało składników aktywnych, więc warto postawić na to i na to. To jest, słuchajcie, dla mnie cenne, bo ja, słuchajcie, ja korzystam z takich rad. Ja bardzo lubię wprowadzać w ogóle te składniki aktywne do swojej pielęgnacji, lubię testować nowe kosmetyki, no ale nie zawsze one idą w parze z tym, że na przykład one są na przykład mocno odżywcze, one są po prostu jakby dobre w pielęgnacji, ale można podkręcić tę pielęgnację i coś używać lepszego w tej samej cenie. Także super, ja jestem na przykład ze Skinter bardzo zadowolona, ten tonik z Resibo Wam polecam. Yy, słuchajcie, S P F bardzo ładnie trzyma makijaż, on jest, nie jest tłusty, bo on się Wam za chwilkę wchłonie, ale sama formuła aplikacji mnie po prostu mega zaskoczyła. No i S P F pięćdziesiąt. To ja teraz latem obowiązkowo, czasami przechodzę na S P F trzydzieści, ale to rzadko, tylko i wyłącznie Madara wtedy ten pigment, z tym pigmentem, e, więc jest okej. Także zobaczcie sobie, przetestujcie, e, możecie skorzystać z obu opcji, bezpłatnej i tej płatnej. Ja Wam pokazałam tą mocno rozbudowaną, ona jest faktycznie rozbudowana, więc tutaj e, pokrywa się to z Waszymi też kosztami, moim zdaniem. Na pewno zaoszczędzicie, niż jakbyście miały kupować kosmetyki w ciemno. Także dziewczyny, subskrybujcie kanał, wpadajcie na bieżąco na Instagram. Ja się z Wami żegnam, no i mam nadzieję, że po prostu zobaczyłyście coś fajnego na kanale, coś nowego. No i w końcu zobaczyłyście, jak to wygląda po prostu od środka. Także trzymajcie się, cześć!